Na naszej ostatniej katechezie powiedzieliśmy sobie o tym, czym jest tak naprawdę sumienie. Ten osąd naszego rozumu na podstawie pewnych prawd, które poznajemy wcześniej, na podstawie pewnych prawd, które mamy obowiązek poznać. Jest to zatem pewna funkcja naszego rozumu. Powiedzieliśmy sobie z grubsza o dobrym, złym sumieniu, dokładnie jeszcze o tym, czym sumienie jest, z pewnością będziemy musieli powiedzieć na konkretnej innej nauce. Powiedzieliśmy sobie, że z grubsza błędne sumienia można podzielić na nazbyt szerokie, które piją grzechy jak wodę. To jest takie fachowe określenie, które są w stanie połknąć rzeczywiście każdego wielbłąda, nie zauważając zupełnie grzechu. Jest to sumienie przytępione. Z drugiej strony takie błędne sumienie to jest sumienie zbyt trwożliwe, zbyt ciasne, skrupulatne. Człowiek, pokrótce jeszcze taki, który posiada właśnie to sumienie szerokie, będzie uważał absolutnie największe grzechy za rzeczy dozwolone. Po prostu. Do tego stopnia gdzieś tam się już oszuka. Co innego zbłądzić raz, natomiast co innego jest nieustannie gdzieś tam w tym błędzie trwać. To jest tak jak człowiek, który mieszkałby gdzieś tam koło wodospadu albo koło ruchliwej szosy, na przykład w Przoracie w Gdyni, to z czasem nie będzie słyszał hałasu, który z każdej strony przez całą dobę go atakuje. Wśród tego huku potrafi spać całkiem dobrze. Zaręczam, nie mamy problemów ze snem w Gdyni. Przeciwnie, człowiek o sumieniu lękliwym, skrupulatnym, za grzech będzie uważał czynności dozwolone, niewinną rozrywkę, śpiew, żart, spojrzenie, nadepnięcie na trawkę, która się gdzieś tam w kształcie krzyża ułożyła. Skrupulant zatem, jak to mówią święci, jest podobny do takiego płochliwego konia, który lęka się nawet gdzieś tam cienia, drzewa, kamienia. Tymczasem tak naprawdę najczęściej sam sobie owo niebezpieczeństwo stwarza. Tak jak powiedzieliśmy zatem, skrupulant jest pewnego rodzaju tchórzem. Trwożliwość ta bowiem wcale nie wypływa ze złego rozpoznania, lecz tylko z wyprowadzonego z równowagi uczucia, które będzie przyćmiewało rozum. To jest istota skrupulantyzmu. Święty Franciszek mówi, święty Franciszek Salezy mówi, że przyczyną wszelkiej trwożliwości tak naprawdę jest pycha. Zatem skrupulat jest człowiekiem nie tylko tchórzliwym, ale niestety i pysznym. I nie ma co tutaj owijać w bawełnę. Jeżeli ktoś chce ze skrupułów się uwolnić, niech przyjmie to, że jest tchórzem i na dodatek pysznym tchórzem i stara się te wady w sobie znaleźć, Po to, aby móc z nimi zawalczyć, tak? Nie bójmy się stanąć do walki, tak jak właśnie to czynią skrupulaci. Tak? Oni uciekają z pola walki. Ja wiem, że taki żołnierz uciekający z pola walki nigdy żadnej przyzwoitej szarży nie zdobędzie. To jest też poważny błąd pychy. Skrupulat najczęściej trzyma się uparcie, kurczowo, własnego widzimisię tak naprawdę. Można mu mówić, ciągle to samo powtarzać, dawać bardzo konkretne wskazówki. On jest przekonany, że to on ma rację. To jest czysta pycha, a nie troska o własne zbawienie. I to jakże zakamuflowana pycha i miłość własna. Także miejmy się tutaj na baczności, błagajmy Boga, aby nas od takiej zbytniej lękliwości uratował, bo pomyślmy, co by było, gdyby apostołowie byli skrupulatami. Nie byłoby szansy na to, żeby Ewangelia znalazła gdzieś tam swoje miejsce na całym świecie. Jeszcze ostatnia wskazówka odnośnie sumienia, zanim przejdziemy dalej. Otóż, jakie by to nasze sumienie nie było, szerokie, wąskie, z rozpoznaną wadą czy nierozpoznaną, musimy je zawsze poważać, gdyż ktoś, kto postępuje wbrew swojemu sumieniu, popełnia grzech. Są tutaj wyjątki od tej sytuacji, o której za chwileczkę. Sumienie nie jest niczym innym, jak tylko gdzieś tam prawem zastosowanym do pojedynczych, konkretnych wypadków. To jest jego zadanie. Od tego ogółu do szczegółu przechodzić. Kto działa przeciw sumieniu, działa przeciw prawu. Święty Paweł mówi, że ten, kto postępuje wbrew własnemu przeświadczeniu, grzeszy. To czytamy w liście do Rzymian, rozdział 14. Stąd jest ta wskazówka o tym, że człowiek musi postępować za sumieniem. Na przykład, gdyby ktoś był w czwartek przekonany, że jest dzisiaj piątek, tak? Ten czwartek jest piątek, a mimo to jadłby mięsne potrawy, ten grzeszy. I to grzeszy śmiertelnie, <clears throat> tak jak właśnie każdy, kto to lekceważy tę piątkową wstrzemięźliwość od pokarmów mięsnych. Zatem, nawet jeżeli mamy błędne sumienie, musimy się go trzymać. Dlaczego? Dlatego, że jest to najbliższa norma naszego postępowania. Nie najwyższa, nie najważniejsza, ale najbliższa. I my musimy po kolei właśnie gdzieś tam za tymi normami postępować. Dlatego też taki protestant, jednowierca, mahometanin, poganin czy coś tam. Najczęściej Nie ponosi żadnej winy moralnej, trwając w swojej fałszywej religii, bo jest przekonany, choć błędnie, że jego religia jest prawdziwa. To też musimy uwzględniać także przy naszym apostolacie, tak zanim ruszymy z ogniem i mieczem na protestantów, świadków Jehowy i tak dalej. Uwzględnijmy też to, że każdy musi postępować zgodnie z własnym sumieniem. Nie jest to wezwanie do jakiejś teraz obojętności religijnej, nie. Naszym zadaniem jest najpierw pouczać sumienia, a potem dopiero egzekwować, nie w odwrotnej kolejności. I ten błąd musi być niezawiniony ze strony tych innowierców tu konkretnie i nieprzezwyciężalny. To są te dwa warunki, tak? Kiedy ta osoba nie grzeszy subiektywnie, obiektywnie zawsze grzeszy, coś złego materialnie czyniąc. Tyle, jeśli chodzi o sumienie. To jest tylko taki naprawdę najszybszy know-how, gdyż potrzebujemy tego teraz, rozważając prawo Boże. Od jakiego prawa jednak powinniśmy rozpocząć nasze konkretne już rozważania o dekalogu? Otóż od najważniejszych. Jakie to są te najważniejsze prawa zawarte w prawie objawionym, w prawie przekazanym nam przez dobrego Boga? Są to dwa przykazania miłości. Od tych przykazań chcemy rozpocząć zatem nasze rozważania. Dlaczego owe dwa przykazania są przykazaniami najważniejszymi? Dlatego, że nimi, tymi dwoma przykazaniami, objęte są tak naprawdę wszystkie inne przykazania. Możemy zatem wysłuchać tych najbliższych nauk o dwóch przykazaniach miłości Boga bliźniego i potem sobie darować dalszą katechezę, bo wszystko powinniśmy już zrozumieć. W praktyce jednak tak nie będzie. Także zapraszam na cały cykl. Ale w istocie tak właśnie jest. Dlaczego? Pewnego razu sam Chrystus daje bardzo jasną interpretację, bardzo jasną wykładnię, zapytane przez uczonych w prawie o to, które właśnie z tych przykazań jest najważniejsze. I wtedy on im mówi: będziesz miłował Pana Boga Twego ze wszystkiego serca Twego, ze wszystkiej duszy Twojej, ze wszystkich myśli Twoich i ze wszystkich sił Twoich. To jest pierwsze przykazanie, a w które jest temu podobne. Będziesz miłował bliźniego swego jak siebie samego. Podobnymi słowy tak naprawdę już Pan Bóg w Starym Przymierzu, w Starym Testamencie nakazywał miłość Boga. Jest to Księga Powtórzonego Prawa, rozdział 6, słynne Szema Izrael, słuchaj Izraelu, ta najważniejsza modlitwa codzienna, którą pobożni Żydzi powinni odmawiać, a także przykazanie miłości bliźniego, które znajdujemy w Księdze Kapłańskiej, w rozdziale 19.
Te dwa przykazania zawierają w sobie wszystkie inne przykazania, choćby z tego względu, że ich wpływ rozciąga się na wszystkie władze duszy człowieka. Rozum, uczucia, wolę. Rozum, naszą emocjonalność, wolę. Będziesz miłował Pana Boga tego ze wszystkiego serca Twojego. To jest obraz woli. Ze wszystkiej duszy Twojej, obraz rozumu, ze wszystkich myśli Twoich, obraz uczucia. Jeżeli zerkniemy do tekstu, czy to hebrajskiego, czy to greckiego, w którym owe przykazania zostały po dziś dzień nam przekazane. To jest troszeczkę tak, jak z gałęziami, gałązkami, nawet gdzieś tam najmniejszymi, które wyrastają ze wspólnego pnia. Tak, spójrzmy na nasz wielki dąb, który tutaj przez okno widać. Gdzieś tam dojdźmy do samych wierzchołków jego, do najdrobniejszych gałązek, które doskonale widać bez liści. Wszystkie one czerpią swoje soki z tego samego grubaśnego pnia, którego nie jesteśmy w stanie tutaj objąć. I zupełnie podobnie jest z dekalogiem. Zupełnie podobnie jest z tą relacją między dekalogiem a dwoma przykazaniami miłości. Inne przykazania, tak naprawdę te poszczególne przykazania dekalogu, tylko gdzieś tam tak naprawdę uwydatniają dokładniej w szczegółach to, czego te dwa przykazania nas wymagają. I Chrystus sam Pan to wyraża, zresztą bardzo wyraźnie w Ewangelii Mateuszowej, rozdział 22. Na tych dwóch przykazaniach cały zakon, zawisł i prorocy. Na tych dwóch przykazaniach cały zakon, zawisł i prorocy. Wszędzie zatem, w rodzinach, krajach, państwach, gminach nie potrzeba było <laughs> żadnych innych państw, praw tak naprawdę, oprócz przykazania miłości, pod warunkiem, że wszyscy tego przykazania miłości należycie by przestrzegali. Tu jest ten problem. W przykazaniu Bożej miłości zawarte są cztery pierwsze przykazania Boże. W przykazaniu Bożej miłości cztery, ewentualnie trzy. Tutaj różnie wykładają, zaraz to sobie zobaczymy. Natomiast we wszystkich pozostałych przykazaniach siedmiu, tudzież sześciu, zawarte, te pozostałe 6-7 przykazań zawartych jest w przykazaniu miłości bliźniego. Dlaczego? Zobaczmy, jak to wygląda. Otóż z tych 10 przykazań Bożych 4, tudzież ściśle właściwie 3 odnoszą się bezpośrednio do Pana Boga. I to są pierwsze przykazania, pierwsze 3, 4. Tak, po pierwsze, jako najwyższy władca Pan Bóg żąda od nas w pierwszym przykazaniu uwielbienia i wierności. W drugim przykazaniu żąda od nas czci. W trzecim przykazaniu służenia Mu.
I to czwarte przykazanie pośrednie, powiedzmy, gdzieś tam łączące tak naprawdę ze sobą te dwa. W tym czwartym przykazaniu Pan Bóg żąda tak naprawdę czci wobec Jego zastępców na ziemi, czyli ostatecznie czci wobec Niego, tak? Nasi rodzice, nasi przełożeni. Dlatego to jest takie pośrednie przykazanie. Pozostałe 6, 7 przykazań normuje nasz stosunek do bliźniego, tak? Zakazuje mu szkodzić na najważniejszych jego obszarach. Na życiu, przykazanie piąte. Na niewinności, przykazanie szóste. Na własności, przykazanie siódme. Na czci, przykazanie ósme. Gdzieś tam na szczęściu, mieniu rodzinnym, przykazanie dziewiąte i dziesiąte. Absolutnie wszystko, co najważniejsze dla naszego ludzkiego życia, zawarte jest w dekalogu i w tych poszczególnych jego jakże krótkich przykazaniach. Nakaz Chrystusa Pana, nakaz naszego Zbawiciela, aby sprawować uczynki miłosierdzia, uzupełnia drugą część przykazań Bożych tak naprawdę, odnoszących się do bliźniego. Nakazuje bardzo konkretnie to, czego owe przykazania, przykazania Boże odnoszące się do człowieka, nie wymagają. Czyli także tego, nie tylko, żeby bliźniemu nie szkodzić, ale i pozytywnie bliźniemu w potrzebie pomagać. I to jest ta nowość Nowego Testamentu, o czym już mówiliśmy. W Starym Testamencie, w religiach pogańskich z czasów Starego Testamentu też, mamy przykazania negatywne, które nam czegoś zakazują. Nowe prawo Chrystusowe będzie nam tutaj nakazywało jeszcze coś czynić. Stąd to uzupełnienie Chrystusa o obowiązek świadczenia miłosierdzia naszym bliźnim. Gdzie to widzimy? Chrystus Pan zaznacza to w odpowiedzi bogatemu młodzieńcowi. Tak? Zaczyna najpierw wyliczanie przykazań odnoszących się do bliźniego od piątego przykazania. Potem także święty Paweł tak naprawdę w swoim 13 rozdziale listu do Rzymian będzie te 6 ostatnich przykazań Bożych uważał jako osobną, gdzieś tam w sobie zamkniętą całość. Zatem, jaki stąd wniosek? Kto przestrzega przykazania miłości Boga i bliźniego, wypełnia po pierwsze wszystkie przykazania, a po drugie, co być może dla nas ważniejsze, osiąga zbawienie. Bo to właśnie o to chodzi. Zatem z tego powyższego faktu wynika, że wszystkie przykazania są zawarte w tym podwójnym przykazaniu. Miłość jest wypełnieniem zakonu. Mówi święty Paweł w liście do Rzymian, rozdział 13. Bez miłości Boga bliźniego nie ma zbawienia. Święty Jan mówi bowiem bardzo wyraźnie w swoim pierwszym liście: kto nie miłuje, trwa w śmierci.
Kto żyje bez miłości, jest umarłym, jak to mówi święty Franciszek Salezy, podsumowując te dwa fragmenty. Kto nie miłuje Jezusa Chrystusa, niech będzie przeklęty. Posuwa się dalej święty Paweł w liście do Koryntian. I tak rzeczywiście jak bez dwóch nóg nie możemy chodzić, jest to niemożliwe, tak też nie można dojść do nieba, jeżeli zabraknie nam tych dwóch duchowych nóg, czyli tego przykazania miłości Boga, przykazania miłości bliźniego, jak mówi święty Augustyn. Tak? Ptak będzie się tylko wtedy mógł unosić do nieba, kiedy ma dwa skrzydła. Czyli właśnie tę miłość Boga i miłość bliźniego. Dlatego też święty Augustyn ze słusznym zdumieniem zadaje retoryczne pytanie skierowane ku Panu Bogu. Czymże jest człowiek, iż chcesz być miłowany przez niego i grozisz mu niezmiernymi karami, gdyby o tej miłości zapomniał? Do tego jesteśmy powołani. Do miłowania Pana Boga. Takie nędzne kreatury, nędzne nic tak naprawdę, ma obowiązek, ścisły obowiązek, jednoznacznie przez drugą osobę Trójcy Przenajświętszej nam przypomniany. Miłowanie Boga bliźniego. Przykazanie miłości Boga, co więcej, jest równoznaczne, i tu uwaga, z przykazaniem miłości bliźniego. Ale jak? Teraz powinno się zrodzić takie pytanie w nas, wykrzyknienie. Jednego z nich bowiem nie da się wypełnić tak naprawdę bez drugiego. Zatem już nawet tego naszego, tego samego od lat męża, tą samą od lat żony, te same niesforne dzieci, miłując, miłujemy Pana Boga i odwrotnie. Oddając cześć Panu Bogu, tu przy tym ołtarzu między innymi, wyświadczamy największy akt miłości wobec naszych bliźnich. Tak sprytnie Pan Bóg to wszystko dla naszego lenistwa wykombinował. Oba przykazania miłości są ze sobą ściśle powiązane. Dlatego też nieraz Pismo Święte mówi tylko o jednym przykazaniu. Raz to o przykazaniu miłości Boga, to znowu o przykazaniu miłości bliźniego, ponieważ jedno zawarte jest w drugim. Jeśli by kto rzekł, iż miłuje Boga, a w nienawiści ma brata swego, kłamcą jest. Mówi święty Jan w swoim pierwszym pięknym liście. Kto miłuje Boga, nie może nienawidzić ludzi, a kto nienawidzi człowieka, nie może miłować Boga. I to jest przestroga dla nas, zwłaszcza w czasach najróżniejszych niepokojów, konfliktów. Jest to też spore wyzwanie, uwaga, dla żołnierzy, konkretnie walczących na polu walki. Oni muszą spełnić swój obowiązek, ale nigdy nie są usprawiedliwieni z wypełnienia przykazania miłości, nawet strzelając do swojego wroga.
Tak dalece wszystko zawisło na tych dwóch przykazaniach. Miłość Boża, cierpliwa, łaskawa, nie zazdrości, nie myśli złego, jak czytamy w hymnie o miłości świętego Pawła. Ta miłość właśnie jest najpewniejszym sprawdzianem, czy my na pewno kochamy naszego Boga. Zadajmy sobie to pytanie. Jak to jest u nas w domu, tak? Jak to jest, no właśnie, z tym naszym małżonkiem, małżonką? Jak to jest z mamusią, jak to jest z teściową? To jest sprawdzian. Możemy odbywać pielgrzymkę za pielgrzymką, ale jeżeli nie sprawdzimy się na takim najprostszym poletku, najbliższym nam poletku, to niestety okazuje się, że ciągle jesteśmy jeszcze w powijakach, nie ruszyliśmy w ogóle. To jest ten bardzo konkretny sprawdzian. Kto gniew chowa przeciw bliźniemu swemu, choćby tylko w jednym, kto go nienawidzi, kto zazdrości, kto szkodzi mu, czy to na zdrowiu, czy niewinności, majątku lub czci, niechętnie daje jałmużnę, ten nie ma w sobie po prostu miłości Boga. Nieprawości popełniane przez kogokolwiek są dowodem, że człowiek ten nie ma miłości Bożej, mówi znowu święty Augustyn, wielki doktor Kościoła. Zawiść będzie nam wykazywała zupełny brak miłości Boga, jak mówi święty Efrem, diakon syryjski. Zatem, kto ma miłość ku bliźniemu, wypełnia oba przykazania miłości tak naprawdę, a zatem wszystkie inne przykazania. Święty Jan Ewangelista bardzo często zwykł mawiać do swoich uczniów. Ten dziewiczy, umiłowany przez Chrystusa apostoł, który mógł gdzieś słuchać tych najbardziej intymnych tajemnic serca Chrystusowego, chociażby spoczywając na sercu Jezusowym podczas ostatniej wieczerzy. On otrzymał ten przywilej. I co on mówi? Dziateczki, miłujcie się wzajemnie. I zapytany, dlaczego tak często to powtarza, odrzekł, jeśli miłujecie się wzajemnie, wypełniacie cały zakon. To jest to. Tak niewiele tak naprawdę, a tak wiele musimy tutaj, tak wielką wartość musimy do tego przyłożyć. Na tę konieczność wzajemnej miłości kładzie także nacisk i święty Paweł, już nieco surowiej, za same spełnianie przykazań Bożych, które dotyczą bliźniego, Zbawiciel obiecuje żywot wieczny. Powiada także za innym razem, że ten osiągnie szczęśliwość wieczną, kto dopomagał bliźniemu w potrzebie, czyli spełniał uczynki miłosierdzia. Mateusz, rozdział 25. Wtedy, kiedy Chrystus wymienia tych wszystkich, którzy tak naprawdę byli Jego obrazem, głodni, spragnieni, nadzy, więźniowie.
Służąc im wszystkim, tak naprawdę służymy samemu Chrystusowi, jak On to nam jednoznacznie powiedział. Kiedy jednak, jak jednak powinniśmy to wielkie przykazanie spełnić? Wiemy z naszego życia, że wcale nie jest to taka sprawa łatwa. Nieustannie życzyć dobrze bliźniemu i nieustannie temu bliźniemu dobrze czynić. Tutaj potrzebujemy pewnego takiego Bożego lewarka, który nas od tej ziemi trochę podniesie, pozwoli się znowu na ten pole gdzieś tam poruszania Bożego przenieść. Potrzebujemy tutaj konkretnego daru. Uzdolnienia do miłości Boga, uzdolnienia do miłości bliźniego i otrzymujemy ten dar, każdy z nas, równocześnie z łaską uświęcającą, w chwili, kiedy ową łaskę uświęcającą otrzymujemy. Nie jesteśmy zdolni bowiem sami z siebie miłować Pana Boga ponad wszystko. To jest tak, jakby ktoś chciał przesadzić jakieś drzewo egzotyczne z jego środowiska. Tutaj do Polski, chciałby na rondzie de Gaulle'a w Warszawie postawić, powiedzmy, palmę, tak? Ale taką prawdziwą, nie tą plastikową, która tam stoi. To drzewo rzeczywiście z natury będzie się siliło do tego, żeby wydać owoce, wydać te kokosy, banany, co ja wiem. Ale nie uda mu się to nigdy, bo brakuje mu tego zwykłego dla niego środowiska, tych krajów podzwrotnikowych. I podobnie jest z nami. My sami z siebie, podobnie jak ta plastikowa palma na rondzie de Gaulle'a, możemy silić się na to, żeby wydać najsmaczniejsze owoce, czy jak naturalna, prawdziwa palma, ale nigdy ich nie wydamy, jeżeli nie będziemy zanurzeni w tej właściwej glebie, w tym właściwym środowisku. To jest ten problem, tak? To jest to miejsce. Pragniemy Boga miłować, ale nie mamy mocy ku temu, tak? Tylko ożywieni łaską niebieską możemy dojść do prawdziwej miłości Boga. Jeżeli nie kochamy Boga, jeżeli nie kochamy bliźniego, to jest to dowód, że nie otrzymaliśmy tej łaski. Albo, co o wiele gorsze i o wiele bardziej prawdopodobne, żeśmy tę łaskę stracili, żeśmy ją podeptali. Pan Bóg bowiem nie rzuca pereł przed wieprze i tylko do pewnego czasu daje grzesznikowi czas na nawrócenie. Jeżeli ta miara łask się przepełni, miara łask ciągle odrzucanych, to Pan Bóg nie będzie tak drogocennego daru marnował. Zatem to powinno być dla nas pewnym takim ostrzeżeniem, jeżeli brakuje nam tej miłości. Miłość Boga rozlana jest bowiem w sercach naszych przez Ducha Świętego, który jest nam dany, mówi święty Paweł. I to jest klucz. Tak? Ten Duch Święty ożywiający wszystko, rozlewający wraz z miłością Boga napełnia i nas miłością bliźniego.
Jest to praktycznie jedna i ta sama miłość. To są, jak mówią święci święty Augustyn, dwa strumienie wypływające z jednego źródła, czy dwa konary wyrastające z tego samego pnia. Duch Święty zesłany z nieba na ziemię, zesłany z nieba, byśmy miłowali Boga, zesłany na ziemię, byśmy miłowali bliźniego, jak mówi święty Honoriusz. Zatem to jest istota tych dwóch przykazań miłości Boga i bliźniego, które niestety tak często lekceważymy, a które są niezbędne dla naszego zbawienia. Teraz na następnych konferencjach, na następnych katechezach chcemy przyjrzeć się poszczególnym przykazaniom i zobaczyć, w jaki sposób realizowana jest w nich właśnie owa miłość Boża. Mamy już zasadę, mamy ruszt. Teraz chcemy się przyjrzeć konkretom i tym, w jaki sposób ten ruszt jest obudowywany, zabudowywany. Tak jak miałem okazję już to na kazaniu wspomnieć, decyzją przełożonych nasze dzieło zbiórki środków na nowy kościół Daj Pani Bożej Przeora w Bydgoszczy, z którego moglibyśmy potem obsługiwać kolejne kaplice w województwie kujawsko-pomorskim, został poświęcony patronatowi Matki Bożej Bolesnej. Właśnie współodkupicielce to dzieło chcemy polecać. Uciekamy się zatem do tej, która stała pod krzyżem, która z tego krzyża rzeczywiście największą naukę czerpała i która najprzedniejsze łaski niejako zbierała pod tym krzyżem stojąc, aby to nasze dzieło teraz wspomagała i żeby temu naszemu dziełu nadała rzeczywiście rozmachu i raczyła przyjąć je pod swój dobrotliwy patronat. Także o tej chwili błagajmy zatem Matkę Bożą Bolesną, aby w sposób szczególny, będąc nie tylko patronką Bractwa Świętego Piusa X, stała się patronką tej naszej inicjatywy. Też już niebawem na stronie pojawi się informacja o tym, w jaki sposób można dołączyć do zrzutki na ten nasz szczytny cel, czyli świątynię godną właśnie czci Matki Bożej Bolesnej.